Hello, hello! Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy są ciekawi, co to znaczy ćwicz mądrze, a nie długo. Postanowiłem podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami, e, które mi znowu e, przypomnieli oczywiście moi uczniowie. Ponieważ ostatnio znowu mi się zdarzyło, że przyszedł jeden, drugi uczeń i mówi do mnie: proszę pana, ja ćwiczyłem wczoraj godzinę, przedwczoraj godzinę z takim wielkim entuzjazmem. Ja mówię, no to super, to na pewno świetnie ci wychodzi. Siada, zaczyna grać i nagle się okazuje, że nie wychodzi. No i znów zaczyna się tłumaczenie właśnie tego, o czym Wam chciałem powiedzieć. Wielu z Was sądzi, że czas spędzony z instrumentem, w naszym przypadku z gitarą, to jest ćwiczenie. Uspokajacie w ten sposób swoje sumienie. Dużo czasu spędzonego z instrumentem to przecież według Was dużo ćwiczenia, a więc musi mi wyjść. Otóż, mój drogi, niekoniecznie. Dlatego, że tu się liczy nie ilość spędzonego czasu, ale jakość Twojego ćwiczenia. I to jest bardzo kontrowersyjne, bo niektórzy wręcz mówią, niektórzy nauczyciele nawet mówią, no żebyś tam został muzykiem, musisz ćwiczyć co najmniej godzinę dziennie. Inni tam mówią trzy godziny albo różne tutaj cyfry można sobie wstawić. A przecież to nie zależy od ilości czasu, tylko od tego, w jaki sposób Ty ćwiczysz. Przykład prosty, jeżeli chodzisz na siłownię albo byłeś kiedykolwiek, to przecież mięśnie nie rosną od tego, ile ty tam spędziłeś czasu, tylko jakie ćwiczenia wykonałeś i czy wykonałeś je prawidłowo. Zgadza się czy nie? Podobnie jest z instrumentem. Warto więc zastanowić się, co to znaczy mądrze ćwiczyć i jak ważne jest to, dlatego że ten czas można naprawdę dobrze wykorzystać, a dobrze wykorzystany czas może sprawić, że wcale właśnie nie będziesz długo ćwiczył, a mimo tego będziesz robił postępy. A przecież my lubimy postępy, lubimy, kiedy nam zaczyna wychodzić. Ja w takiej sytuacji, kiedy uczeń rozczarowany widzi, że mu nie wychodzi, mówię: słuchaj, przypomnę Ci moją zasadę, zasadę Przemola, którą wszyscy uczniowie moi w zasadzie znają na pamięć. Jeżeli coś nie wychodzi, to przyczyny są dwie. Albo ćwiczyłeś za mało, albo ćwiczyłeś źle. No i właśnie, w tym haśle kryje się coś bardzo, bardzo ważnego. Zwróć uwagę, że tu nie jest powiedziane, że ćwiczyłeś za krótko, tylko ćwiczyłeś za mało. A to za mało Odnosi się do ilości powtórzeń, których z reguły jest za mało, ponieważ wy ćwicząc koncentrujecie się na tym, żeby, nie wiem, jak najwięcej zagrać z tego utworu, zamiast postanowić ćwiczyć mały fragment, ale za to powtórzyć go odpowiednią ilość czasu. Na tym właśnie w dużym skrócie polega mądre ćwiczenie. A więc, mój drogi, jeżeli coś nie wychodzi, to albo ćwiczyłeś za mało, czyli za mało razy powtórzyłeś. Oczywiście może się to odnieść, że za mało czasu poświęciłeś jak najbardziej, bo jeżeli poświęciłeś dwie minuty na ćwiczenie utworu, no to oczywiście w tym sensie też będzie za mało, albo ćwiczyłeś źle i najczęściej chodzi właśnie o to, że ćwiczyłeś źle. Walczę tutaj również z takim sloganem, który bardzo często jest powtarzany przez różnych mędrców, którzy udzielają się na forach gitarowych. No, żeby dobrze grać, to trzeba dużo ćwiczyć. To jest slogan. Ja bym go zupełnie zmienił, moi drodzy. Ja bym go zmienił na to, żeby dobrze grać, trzeba mądrze ćwiczyć. Bo dużo to jest pojęcie bardzo, bardzo względne. Dla każdego człowieka na różnym poziomie zaawansowania gry na jakimkolwiek instrumencie może to oznaczać zupełnie co innego, bo zupełnie inaczej ćwiczy człowiek, który już wiele lat gra na instrumencie, a zupełnie inaczej początkujący gitarzysta. Tak więc, moi drodzy, żeby dobrze grać, trzeba naprawdę mądrze ćwiczyć. Zobaczcie, jak wielu z Was zniechęca się przez brak postępów. Wie, że ten brak postępów to jest tylko i wyłącznie Twoja własna wina. Zaczynacie siedzieć z gitarą, nie wychodzi raz, drugi, trzeci, zaczynacie się os- oskarżać, do tego dochodzi niezadowolenie z efektów, no bo miało wyjść, a nie wychodzi, brakuje Wam rozwiązania tego problemu i tutaj droga do rezygnacji z grania w ogóle jest bardzo, bardzo prosta. Ale zobaczcie, mądre ćwiczenie może zupełnie odwrócić ten proces. Co to oznacza? To znaczy, że jeśli ćwiczysz mądrze, posuwasz się do przodu szybciej. Owszem, może nie grasz od razu całego utworu, tak jak to większość z Was by chciała, ale ćwicząc mały fragment po małym fragmencie, zyskujesz to, że zwróć uwagę, posuwasz się do przodu. Dobra, może nie wyćwiczyłem, nie wiem, dwóch linijek, ale cztery takty już umiem tak, że mucha nie siada. Na przykład. Prawda? Widzisz więc efekty swojej pracy. My lubimy widzieć efekty swojej pracy. To nas nakręca. My próbujemy dalej, bo skoro już mi tak fajnie wychodzą te cztery takty, to może jeszcze dwa wezmę, albo może jeszcze dwa. Chcesz ćwiczyć więcej, znowu robisz postępy. To jest taki efekt kuli śniegowej. Sam się nakręcasz i cały czas budujesz i dowartościowujesz siebie, bo widzisz, że wychodzi i zdajesz sobie sprawę, że jesteś w stanie pokonać różne trudności.
Przykładem e, mogą być uczniowie, którzy na przykład przez kilka dni z lekcji do lekcji nie potrafią wyćwiczyć jakichś fragmentów, a przecież ja zawsze zadaję i konkretne fragmenty do wyćwiczenia, nigdy nie zadaję e, w zasadzie pół utworu, a szczególnie całego. Choć oczywiście mówię tutaj o zasadzie, bo różne są utwory, ale kochani, macie ćwiczyć fragmentami, macie zadane fragmenty. Przychodzi na lekcję, nie umie. Miała zadanych zaledwie osiem taktów. osiem taktów. Wiecie, co się wtedy dzieje? Ćwiczymy to na lekcji. Chociaż lekcja nie jest po to, żeby ćwiczyć i nagle się okazuje, że w ciągu, nie wiem, dwunastu do piętnastu minut ćwiczenia intensywnego, takiego jak ja pokazuję, te dwie linijki są zagrane. One są zagrane płynnie, one są zagrane dobrymi palcami. Zadaję pytanie, miałaś trzy dni, żeby to wyćwiczyć. No właśnie, źle ćwiczone albo oczywiście nie znaleziono czasu na gitarę. Dlatego Wam mówię, żebyście ćwiczyli mądrze, a nie długo. I teraz bardzo ważna sprawa, kochani, jeżeli myślicie, że mądre ćwiczenie albo w ogóle ćwiczenie rozsądne na instrumencie nie wymaga zaangażowania, to jesteście w błędzie. Uwaga! Ćwiczenie mądre wymaga waszego zaangażowania, pełnego zaangażowania, nie poświęcenia. Ja już też kiedyś o tym mówiłem. Wy nie macie rzucić wszystko i teraz tylko i wyłącznie grać na instrumencie. Ale w pewnym sensie tak, bo jeżeli siadasz do instrumentu, to rzeczywiście musisz zostawić komórkę, wyłączyć komputer, telewizor, cokolwiek jeszcze i musisz się zaangażować w tym momencie tylko i wyłącznie w ćwiczenia. Całe y, odcinki y, na playliście Pan od Gitary Mówi Wprost są temu poświęcone. Zaangażowanie wymaga więc od Ciebie zaplanowania, ćwiczenia i zaplanowania tego, co będziesz ćwiczył. Wymaga od Ciebie dyscypliny, a więc czy Ci się chce, czy Ci się nie chce, ruszasz tyłek z kanapy i bierzesz gitarę do łapy. Zaangażowanie wymaga wreszcie poszukania właśnie, co ja będę ćwiczył, tu są nuty, zorganizować sobie miejsce. Zaangażowanie wreszcie wymaga powiedzenia sobie, jak ja będę ćwiczył. Możesz ćwiczyć krótko, ale wtedy ćwicz intensywnie. Dokładnie tak jak na siłowni. Jak wchodzisz na jakąś maszynę, nie wiem, albo bierzesz jakieś hantle, to po to, żeby nimi popracować i dobierasz sobie tak ciężar, żebyś dał radę, ale nie, żebyś zrobił sto powtórzeń, bo to jest bez sensu. I tutaj też zaangażowanie musi sprawić, że Ty zaznaczysz sobie, dobra, ćwiczę w tej chwili tylko te dwa takty, nic więcej. Powtarzam to odpowiednią ilość razy. Co to znaczy? To znaczy, że ćwiczę tak długo, aż przestanie mi nie wychodzić. Nie aż mi raz wyjdzie, ja już też o tym mówiłem, to jest wielka pułapka wielu moich uczniów. Gracie, o wyszło, dobra, to jadę dalej. Nie, powtarzasz to w kółko. Moi drodzy, zobaczcie, ja też Wam powtarzam w kółko pewne rzeczy i co z tego? Wielu z Was ćwiczy po prostu źle. A więc uwaga, mądre ćwiczenie wymaga zaangażowania, zaplanowania, Dużej ilości powtórzeń. Dużej ilości powtórzeń. Nie mówię tu celowo żadnej cyfry. Mówię Wam, że to musi być powtarzane tak długo, aż będziesz w stanie to zagrać bez żadnego problemu, a nawet w tempie. Oczywiście w Twoim utworze albo w kawałku, który ćwiczysz, zawsze będą miejsca, które będą wymagały troszeczkę więcej ćwiczenia, albo miejsca, które wyjdą Ci praktycznie od razu, bo są po prostu łatwiejsze. Wiadomo, że nad takimi taktami spędzisz mniej czasu, ale nad tamtymi drugimi za to musisz spędzić tego czasu więcej. Zaangażowanie wreszcie wymaga tego, abyś najpierw ćwiczył powoli. Cofam. Najpierw ćwiczył powoli, to jest słowo, którego nikt nie rozumie z moich uczniów. Powoli, z głową, czyli skupieniu, jakie to są nuty, jakie to są palce, albo jakie ja mam tu chwyty do zrobienia. Ja to pokazywałem przy okazji filmu, jak ćwiczyć zmianę chwytów bardzo powoli, konkretnie. I ćwiczysz tak długo, aż przestanie ci to nie wychodzić. Czyli będziesz mógł to zrobić z zupełną swobodą. O, ktoś powie, no to, no to w takim układzie to powinno być, że trzeba ćwiczyć yy, długo i mądrze. No mój drogi, tutaj Cię zaskoczę, bo jeżeli ćwiczysz mądrze, jeżeli jesteś zaangażowany, to dochodzisz do takiego poziomu, że Ty sam chcesz ćwiczyć dłużej i nawet nie wiesz, kiedy zlatuje czas. Wiesz, ile razy to się zdarza na moich lekcjach? Uczniowie, ja kończę pomału, zaczynam nagrywać filmik końcowy, tak, bo po każdej lekcji nagrywam uczniom filmik końcowy. A oni to już? Ja mówię, no mój drogi, jak się intensywnie pracuje, to nawet nie wiadomo, kiedy czas leci. Na pewno też się nie raz o tym przekonałeś, że jeżeli robiłeś coś z dużym zaangażowaniem i w pełnym skupieniu, to nawet nie wiedziałeś, kiedy zlatuje ten czas. I dokładnie tak jest. I wtedy twoje ćwiczenie może być nie tylko dobre, ale może też potrwać całkiem długo, bo ty będziesz widział postępy. Jak będziesz widział postępy, to to cię nakręci. Słyszysz, że wychodzi, słyszysz i widzisz, że znalazłeś drogę, może wcześniej się zgubiłeś, ale się odnalazłeś i teraz już wiesz, jak masz ćwiczyć. I są uczniowie, którzy przychodzą do mnie z wyćwiczonym pięknie utworem, z błyskiem w oku. I ja mówię, no co, jak tam? Mówi, proszę pana, no wychodzi mi gra. Rzeczywiście mu wychodzi, wszystko super. Mówię, co zrobiłeś? Ćwiczyłem tak, jak pan mówił. Niestety takie akcje zdarzają się bardzo rzadko. Mam nadzieję, że w Twoim przypadku będą zdarzać się częściej, ponieważ rzeczywiście najistotniejsze jest to, jak ćwiczysz, a nie ile czasu poświęcasz. Dokładnie tak jak na siłowni. I pamiętaj, że jest jeszcze jeden bardzo fajny bonus. W momencie, kiedy robisz te postępy, widzisz, że ci wychodzi, to niesamowicie się nakręcasz.
Budujesz szacunek do samego siebie, wiesz, że potrafisz pokonać różne problemy, budujesz wiarę w siebie, a to uskrzydla każdego muzyka. Największą nagrodą jest to, że potrafisz wreszcie zagrać utwór, który chciałeś wyćwiczyć. Obojętnie, czy to jest piosenka, czy to są chwyty, czy to jest jakieś uderzenie, czy jakaś melodia. Potrafisz to zagrać i to jest dla Ciebie największą nagrodą, a zniechęceniu nie udało się zacisnąć pętli na Twojej szyi. Moi drodzy, myślę, że dosyć jasno omówiłem ten temat. Zachęcam Cię do tego, żebyś ćwiczył mądrze, a nie długo. Nie bądź zdziśkiem, który myśli, że tylko jak spędza dużo czasu przy instrumencie, to na pewno mu to wyjdzie. Masa moich uczniów tak robi i zostaje im tylko i wyłącznie rozczarowanie. I dokładnie odwrotnie. Ci, którzy ćwiczą systematycznie, ćwiczą codziennie i ćwiczą mądrze, są w pełni zaangażowani, robią fantastyczne postępy, są coraz lepszymi gitarzystami i mają z tego wielką radochę, a ja przy okazji. Zachęcam Was więc do tego, żebyście ćwiczyli mądrze. Jak ćwiczyć, albo co to znaczy ćwiczyć dokładnie, omawiam to w moim filmie, który ma już całkiem sporo wyświetleń na, na kanale Pan od Gitary mówi wprost, co to znaczy ćwiczyć. W wielu filmach omawiałem też największe błędy w ćwiczeniach. Pamiętam, aż trzy odcinki nakręciłem o tym. Ciągle powtarzam to samo, moi drodzy, ponieważ to jest kluczowa sprawa i o ćwiczeniu będę mówił pewnie jeszcze nie raz. A tymczasem Was bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę sukcesów, wytrwałości i mądrego, a nie długiego ćwiczenia. Pan od gitary.